Witamy w...
Blisko trochę.
A nie, to nie dinozaur jeszcze. Czekamy na dinozaura. Tak, tak, czekamy. Musimy udowodnić narodowości, że dinozaury nadal istnieją. No cicho, kręcę film dokumentalny o tym, że dinozaury istnieją. Czekamy na panią. <laughs> Teraz powinien mi tak telefon yy, wpaść w dół. No nie machaj. No, no, dobra, naprawdę ludzie, zaraz zobaczycie, dinozaury istnieją. To, to będzie udokumentowane na telefonie. Gdzie ten dinozaur?
O weź, on ma problem z poruszeniem. Tyle tyle nie
Nigdzie nie, wid nigdzie nie widać dinozaura, to podejrzane. Schował się.
No. Ci poczekać, aż wybawimy go piłki polskim.
No dalej.
Jak będzie szczęście, to pojawi się jeszcze stójka.
<laughs> To pojawi się jeszcze drugi dinozaur. To nie, to nie dinozaur? Yy, nie, to bardzo do dinozaura podobne. Nie, spokojnie czekamy, czekamy. Jeszcze nie, to jeszcze nie ten.
Panie dinozaur.
Niedługo. No niedługo, niedługo, ja mówię. One tutaj przyjdą. <laughs> Obserwujemy, szukamy dinozaura. Kręcimy film dokumentalny. Niedługo, tak? I co? Idzie dinozaur?
Nagrywasz?
Yy, tak, bo muszę złapać panią, pa, panią Bajkę z tego dinozaura, żeby pokazać.
Fajnie. Ale ona jest tu chyba.
Naprawdę?
Nie wiem chyba.
Ej, Nikola! Ona mówi, że dinozaur jest tam. A nieważne, bo patrzymy. To jeszcze nie to. Idzie, idzie? No gdzie ten głupi dinozaur? Idzie? To nie dinozaur, to jeszcze nie to. To była... O, jeszcze nie, jeszcze nie. Już niedługo. No już naprawdę niedługo.
Ile kędziora ma? trzydzieści pięć.
Serio?
No, kędziora.
Wiem, wiem, a wiem.
Gdzie on jest?
No gdzie ten głupi dinozaur schował się? O cicho, tam jest inny dinozaur! Widzimy tak, dinozaur! <laughs> No dinozaur się...
Nie.
Jeden dinozaur, ale niedługo pojawi się drugi. Powinien się gdzieś pojawić. Obserwujemy dinozaury. Dinozaury w codziennym życiu.
Papier.
Cicho, naprawdę, zaraz złapiemy tego prawdziwego, tego dużego dinozaura. A, próbuje mnie zjeść!
Boże, ten film będzie taki długi. Bo będziemy go nagrywać przez cztery godziny, tylko tyle nam kasy. cztery godziny. Tylko. No.
Ale nadal,
Ja nadal mówię, że ona jest tutaj. Nikogo nie widać, nie widać niczego. Nie, nie widać. Cicho, idę, idę. Coś. <laughs> Tak.
O, właśnie.